Nie schodzisz na dół?
Myślałem, żeś wlazł. Tak, to jest to, co myślisz.
Biorę i wynajmuję domek sobie na samej plaży, tak?
Tak.
No, to są jaja. To są już jaja. To wyrywa z
To w czym problem? To w czym problem? Wysuń się. Zamyślony Andrzeju, uśmiechnij się w kadr.
Do mnie po
Pierdol słońce, napierdalaj w obiektyw. Matryca wytrzyma. Dajesz, dajesz, bo później to wyślesz Agnieszce i tak.
No, musisz to koniecznie przesłać mi na...
No nawijaj.
Ma być słychać szum fal, tak żeby pani Agnieszka e, co robi, a żeby się cieszyła, bo ona tak bardzo lubi szum fal. Zrób ujęcie na morze, tak żeby wiedziała, że jest tak, to jest tak brzydko. Bo będziemy jej wysłać, o, zalewa mnie. Pokaż pani Agnieszce mewę.
Niestety skrzydlatą, brak innych mew.
Mewki to nie to.
A.
To tylko mewy. Domki na plaży?
No, domki na pewno to jest kino. Tak, powiedz coś w domkach, to można wynająć. No właśnie.
Można.
Tak.
A jak braknie, to hotel powyżej. O, i widzisz, jest nasz bunkierek, gdzie byliśmy na samym początku.
Tak. Tak. I Piotrowski przy którym się wymaga, a nie Piotrowski. Dobra, kończ tą nierówną walkę.
Jeszcze parę słów do mikrofonu.
Nie wziąłem kąpielówek. Kurwa, powinien być tam.
Ale do Anglii to w lewo.
Nie do Anglii. Tam powinien być się kąpać w wodzie.
To do Danii w prawo.
No, teraz masz powiedzieć, że jedziemy nad wodę. A nie...
Nad wodę.
Tak. Nad morze, że jedziemy. To bym sobie wziął. Ubrał się odpowiednio.
No, jechaliśmy na beton.
A wylądowaliśmy nad wodą.
No, moja wina, że beton nad wodą?
A. Trzeba było mówić. Kurwa, żal. Żal jak cholera.
A co, jutro wyjeżdżasz do Polski? No, to w niedzielę. Tak?
Tak.
Okej.
Tak.